Radio Orthodoxia.
Trudności w modlitwie. Mówiąc o trudnościach w modlitwie, należałoby wspomnieć, skąd one się wzięły, gdzie jest ich źródło. Tak jak w szerszym znaczeniu modlitwa jest naszą rozmową z Bogiem i obcowaniem z Nim naszego umysłu, to jej brak jest utratą kontaktu, utratą osobistej relacji z Panem Bogiem. W raju kontakt człowieka z Twórcą był bezpośredni. Wiele razy Pan zwraca się do Adama i Ewy osobiście. Napełniajcie ziemię i czyńcie ją sobie poddaną. Albo oto daję wam wszelką roślinę. Wyznacza też człowiekowi zadania do wykonania. I wziął Pan człowieka i osadził go w ogrodzie Eden, aby go uprawiał i strzegł. Według świętych ojców słowa uprawiać i strzec odnoszą się zarówno do ogrodu rajskiego, jak też do umysłu i serca człowieka przebywającego w modlitwie. Natomiast gdy Adam i Ewa naruszyli przekazanie Boże, to pierwszym skutkiem była utrata łaski Ducha Świętego, który Biblia określa słowami: i poznali, że są nadzy. Drugim skutkiem była utrata kontaktu z Bogiem, wyobcowanie. A gdy usłyszeli szelest Pana Boga przechodzącego się po ogrodzie w powiewie dziennym, skrył się Adam z żoną swoją przed Panem Bogiem wśród drzew ogrodu. Kolejnym rezultatem nieposłuszeństwa był brak skruchy Adama i Ewy, a w konsekwencji wyznanie z raju. Metropolita Erofej Vlachos, analizując skutki grzechu prarodziców, mówi tak. Grzech prarodziców polega na zaciemnieniu umysłu i utracie obcowania z Bogiem. Umysł i rozsądek głęboko się zaćmił. Innymi słowy, człowiek utracił oświecenie swego umysłu. To oznacza, że jego umysł stał się nieczysty, namiętny, a jego ciało przeodziało się w nietrwałość, rozkład i śmiertelność. Kontynuując dalej swoje rozważania, hierarcha stwierdza, konsekwencją tego stanu jest to, że człowiek ma potrzebę w uleczeniu, to znaczy w oczyszczeniu. Aby osiągnąć oświecenie umysłu, stanu, w którym przebywał Adam do upadku, a następnie przebóstwienie. I wszystko to dzieło boskiej opatrzności, Bożego planu dokonuje się dzięki wcieleniu Chrystusa i działaniu Cerkwi. Inny hierarcha prawosławny pisze: nie jest niczym zaskakującym, że dojście do Ojca jest możliwe za pośrednictwem Syna.
Dokładnie w ten sposób osiąga swą najwyższą wartość modlitwa monologiczna, to znaczy jednosłowna, która w samym centrum umieszcza Jezusa Chrystusa, wiodąc człowieka ku łączności z Nim. Zależność człowieka od Boga w ramach życia duchowego jest niezwykle istotna. Człowiek musi sobie uświadomić, że wyłącznym źródłem duchowego i pełnego cnót życia jest sam Chrystus. Modlitwa należy do czynności człowieka duchowego. Nie jest jedynie cnotą, czyli tym, w czym powinien ćwiczyć się chrześcijanin, ale przede wszystkim jest wyrazem odrodzenia człowieka. I odwzajemniony zwrot człowieka do Boga tworzy osobiste relacje, będące głębokimi i życiodajnymi dla człowieka. Ale o ile modlitwa tak bardzo nas ubogaca i daje nam tyle duchowych korzyści, to jak mówią święci ojcowie, nic nie wymaga tyle trudu, co modlitwa. Bo kiedy człowiek zamierza się modlić, demony z wielką pasją próbują mu przeszkodzić. Doskonale bowiem wiedzą, że nic innego nie przeciwstawia się z lepszym skutkiem złu, jak tylko modlitwa, pisze święty Jan Klimak. Z dotychczasowych słów wyłaniają się zatem dwie główne trudności w modlitwie. Pierwsza to zaciemnienie i niemoc naszego umysłu, spowodowane upadkiem naszej natury. Natomiast druga trudność to nienawiść i zawiść demonów. Jest jeszcze trzecia trudność, to brak dobrych nawyków w modlitwie i życiu według Ewangelii. Krótko przeanalizujemy te trzy główne czynniki będące przeszkodami w naszej modlitwie. Niewątpliwie najbardziej dokuczliwa jest trudność związana z chytrością i złośliwością złych duchów. Święty Jan z Kronsztadu, wspominając swe życie, mówi, iż z całych sił, z uwagą starał się czytać swe modlitwy i odprawiać nabożeństwa w cerkwi. Demony wszelkimi sposobami próbowały mu w tym przeszkodzić, wykorzystując przy tym swą chytrość, wielowiekowe doświadczenie oraz niemoc naszej upadłej, skażonej grzechem natury. Podczas gdy złe duchy próbowały zdusić w nim chęć i płomień modlitwy, to święty pasterz z Kronsztadu jeszcze bardziej usilnie, ze łzami, z westchnieniami bólu i smutku wzywał do Pana Jezusa. I tak wspierany łaską Ducha Świętego nauczył się uważnej i wzruszającej serce modlitwy. Bardzo rzadko zdarza się, gdy dla nielicznych zjawiają się demony w sposób widzialny. Najczęściej działają niezauważalnie, pod przykryciem. I tu podam przykłady.
Osłabiają ciało. Święty starzec Paisjusz Wieliczkowski pisał, że mogą nawet wywołać ból głowy, bóle brzucha, skurcze brzucha, mogą robić jakieś nieprzyjemne odczucia w uszach i inne podobne rzeczy. Dokuczają snem i lenistwem, wzbudzają nieczyste poruszenia, napędzają burzę myśli odciągającą od modlitwy. Czyli myśl ucieka albo do przyszłości, albo gdzieś analizuje naszą przeszłość. Wmawiają też fałszywe poczucie wstydu, bądź to przed znajomymi, kolegami, albo wstyd przed domownikami. Straszą nas, wyją, szumią, krzyczą. To zdarza się rzadko. Przymuszają do wykonania niby niezbędnej pracy. Wynajdują przyczyny, aby opuszczać nabożeństwa cerkiewne, ponieważ wiedzą, że wspólna modlitwa w cerkwi, wznoszona przez całe zgromadzenie, przewyższa naszą domową modlitwę. I tu cytat z Ewangelii: gdzie dwóch lub trzech się zbierze w imię moje, tam ja będę pośród nich. Na początkujących sprowadzają zapomnienie, czyli zapominamy o, o modlitwie. Napominają nam o tym, co zapomnieliśmy, lub przypominają doznane krzywdy. Dokuczają nam podczas modlitwy tak zwanymi dobrymi myślami, na przykład jak pomóc potrzebującym, jaką modlitwę jeszcze należałoby przeczytać, jak ukorzyć się przed innymi, co znaczy jakiś fragment z Biblii lub dzieł świętych ojców. I w końcu przynoszą nam suchość w modlitwie, czerstwość oraz zniechęcenie. I to jest dość trudne. Następną trudnością to jest brak wiary i naszej cierpliwości. Bo czasami Bóg nie spełnia tego, mówi święty Izaak Syryjczyk, o co go prosimy, lub zwleka z wypełnieniem nie dlatego, że nas nie kocha, lecz abyśmy ciągle uciekali się do Niego. Tak samo postępują miłujący swe dzieci ojcowie, widząc, iż którekolwiek z dzieci jest niedbałe, nie od razu spełniają ich prośby. Nie z tego powodu, iż nienawidzą tego dziecka, lecz aby po otrzymaniu tego ponownie nie popadło w niedbalstwo. I wynika z tego, że walka jest o naszą uwagę. Oczywiście te wszystkie intrygi i machinacje szatańskie nie obywają się bez naszego udziału.
Winą tego stanu jest nasza upadła natura, zaciemniony, nieprzejrzysty umysł oraz osłabiona grzechami wola. Zbadamy teraz kolejną przeszkodę, jaką jest brak dobrych nawyków w modlitwie oraz w życiu według słów Ewangelii. Powtarzane nawyki stają się naszym charakterem, jakby naszą drugą naturą. Dlatego też powtarzanie dobrych czynności, dobrych zachowań i słów dzięki wsparciu łaski Bożej prowadzą do trwałych, pozytywnych zmian w naszym postępowaniu i charakterze. Dlatego dobrym jest, aby dzieci uczestniczyły w modlitwie od swego poczęcia i od swych pierwszych dni życia. Święty Jan Złotousty zachęca rodziców, aby dzieci razem z rodzicami wstawały na nocną modlitwę, chociaż na parę minut. Dobry efekt daje też uczenie się modlitw na pamięć. Jeśli brakuje nam nawyku w modlitwie, to należy wykonać czynności przygotowujące do modlitwy, bo przygotowanie to połowa sukcesu. Jakie to mogą być czynności? Są to między innymi przewietrzenie pokoju, chociaż z pięć minut, umycie twarzy zimną wodą, zapalenie świecy, zrobienie kilku pokłonów z modlitwą celnika, Boże miłości budzi mnie grzesznemu, oraz pokłon za tego człowieka, do którego czujemy niechęć lub wrogość. Rozpoczęcie modlitwy w spokojnym tempie, bez pośpiechu. Święty Jan Klimach mówi, że początek modlitwy polega na tym, aby odganiać napływające myśli w tej samej chwili, kiedy się pojawiają. Połową drogi modlitwy jest to, gdy umysł zawiera się w słowach, które wypowiadamy lub przy pomocy których myślimy. Modlitwa doskonała jest zachwytem wobec Pana. Jeśli natomiast straszy nas myśl, że dużo mamy do przeczytania, to należy podzielić swą modlitwę na małe części i powiedzieć sobie, że oto przeczytam tylko te dwie, trzy modlitwy, a resztę później. Gdy tak rozpoczniemy, to zstąpi na nas łaska gorliwości. Już będziemy mieli chęć i siły do przeczytania kolejnych modlitw i tak do końca naszej modlitewnej reguły. Wieczorną modlitwę nie należy odkładać na później. Monasterski porządek nabożeństw, ustaw Typikon nakazuje nam czytanie wieczornych modlitw od razu po kolacji. Podczas swoich wieloletnich pielgrzymek do różnych klasztorów widziałem, jak modlitwy wieczorne były czytane od razu, nawet w trapeznej, czyli stołówce, lub około pół godziny po posiłku, po przełknięciu naczyń.
Zakończenie porządków następowało już po modlitwie i otrzymaniu błogosławieństwa na noc od ihumena. Reguła pustelni optyńskiej zobowiązuje mnichów do czytania swego prawila o dwudziestej pierwszej. Nawyk do modlitwy jest niezbędny w naszym życiu duchowym i w naszej codziennej egzystencji. Prepodobny Nikon, jeden z ostatnich świętych starców optyńskich, tak o tym pisze. Modlitwa jest niezbędna. Proszę was, byście zajmowali się nią nieustannie. Nie lęcie się. Wypełniajcie swą regułę modlitewną. Jeżeli z jakiegoś powodu nie możecie wypełniać całej reguły, to postarajcie się chociaż połowę. Starajcie się, żeby nie było żadnego dnia bez modlitwy. Zajmujcie się modlitwą. Musicie wiedzieć, że jeśli zostawicie modlitwę, zaniedbacie swą regułę modlitewną, to niezauważalnie dojdzie do takiego stanu, iż pragnąc się pomodlić lub mając nawet wielką potrzebę w modlitwie, nie dacie rady tego uczynić. Chociaż dusza i chciałaby się pomodlić, to będzie czerstwa i chłodna i będzie stać jak pień. Jedną ze szczególnych przeszkód w modlitwie w naszej relacji z Bogiem jest zaniedbywanie lub ignorancja dziesięciu przykazań i przykazań ewangelicznych oraz wieczorne objadanie się. Święty Nil z Synaju pisze tak: nie podporządkowując się przykazaniom Bożym, sprawiasz, że jeśli nawet święci będą za ciebie się modlić, to nie zostaną usłyszeni. Z kolei Abba Izaak Syryjczyk stwierdza, że ten, kto nie uważa siebie za grzesznika, tego modlitwa nie zostanie przez Boga przyjęta. A święty Filaret, metropolita moskiewski, podkreśla, iż modlitwa pozbawiona miłości nie bywa usłyszana. Wielki asceta dwudziestego wieku, prepodobny Siluan Afoński, pisząc zapiski po wielogodzinnej modlitwie, mówi tak: bądź świadom początku życia duchowego. Dary otrzymuje dusza prosta, pokorna i posłuszna. Kto jest posłuszny i we wszystkim wstrzemięźliwy, w jedzeniu, w mowie, w poruszaniu się, temu Pan daje modlitwę, która łatwo dokonuje się w sercu. Nieustająca modlitwa przychodzi przez miłość, traci się zaś ją przez osądzanie, puste gadanie i niewstrzemięźliwość. Kto miłuje Boga, ten potrafi rozmyślać o Nim w dzień i w nocy. Żadne bowiem sprawy nie przeszkadzają miłować Boga. Apostołowie miłowali Pana i świat im nie przeszkadzał, mimo że pamiętali o świecie i modlili się zań i głosili dobrą nowinę. A oto Arseniuszowi Wielkiemu powiedziano: unikaj ludzi, gdyż Duch Boży także na pustyni uczy nas modlić się za ludzi i za cały świat.
W tym świecie każdy ma swoją funkcję. Jeden jest królem, drugi patriarchą, trzeci kucharzem albo kowalem, albo też nauczycielem. Bóg miłuje wszystkich, a większą nagrodę przypadnie temu, kto bardziej miłuje. Z kolei prepodobny Paisjusz Atoski, odpowiadając na pytanie, czy samą modlitwą serce może się oczyścić, odpowiada następująco. Oczyszczenie serca nie jest możliwe samą tylko modlitwą. Jeżeli nie będzie równocześnie pokory i odpowiedniej ascezy, jeżeli się modlisz i nie starasz się przestrzegać pozostałych rzeczy, o których mówiłem, wtedy to jest daremny trud. Albo jeżeli przestrzegasz tych pozostałych rzeczy, a zaniedbujesz modlitwę, to znów jest daremny trud. Uprawiając ascezę i jednocześnie modląc się, prosisz Boga o pomoc modlitwą i tak stopniowo oczyszcza się serce. Asceza i modlitwa idą razem. Dużą trudność w praktykowaniu modlitwy stanowią współczesne na media, radio, telewizja i wszechobecny internet. W rozmowie z ojcem Efremem z Arizony, który pisał pracę o wpływie mediów na człowieka według współczesnych badań, podkreślił, iż jedną z głównych szkód internetu, telewizji jest rozkojarzenie umysłu, niemożliwość zebrania myśli, dekoncentracja, które tak niezbędne są podczas modlitwy. Wynika więc z tego, że po kolacji nie należy już korzystać z mediów, bo to bardzo utrudnia modlitwę lub w ogóle ją zabija. Chciałbym też nadmienić, że bardzo ważnym i pożytecznym jest praktykowanie modlitwy w południe. Tak trwali w modlitwie chrześcijanie pierwszych wieków, gdy dookoła ich był pogański świat. Tertulian, pisarz chrześcijański drugiego trzeciego wieku, podaje, iż chrześcijanie mieli obowiązek trzy razy dziennie zanosić swe modlitwy. To ich chroniło od grzechu, wpływu pogaństwa i diabelskich sztuczek. Kończąc nasze rozważania, należy jeszcze raz podkreślić znaczenie modlitwy i jej boskie pochodzenie. Wagę modlitwy można również zrozumieć z faktu, że sam Syn Boży nauczył ludzi sposobu modlitwy na Górze Oliwnej i dał człowiekowi dzięki niej możliwość zwracania się do Boga i nazywania Go Ojcem w modlitwie Pańskiej Ojcze Nasz. Natomiast praktyka modlitwy Jezusowej oczyszcza nasze serce, rozpala je nieopisaną miłością do Chrystusa, gdy modlący się może razem z apostołami Łukaszem i Kleopą powiedzieć: czyż serce nasze nie pałało w nas, gdy mówił do nas w drodze i Pisma przed nami otwierał. Amin.
Radio Orthodoxia.